Do polskich kin wreszcie trafił jeden z najgorętszych sundance'owych hitów, czyli Kłamstewko. Ten film co prawda został pominięty przez Oscary, ponieważ najwyraźniej nadal Akademia nie jest gotowa na amerykański film, który w siedemdziesięciu procentach dzieje się w innym języku, ale niech ten brak nominacji nie zwiedzie nas na temat jego jakości.
Billy pochodzi z chińskiej rodziny, która od dawna mieszka w Ameryce. Po tym jak dowiaduje się, że jej babcia ma zaawansowanego raka, czeka ją razem z jej rodziną wycieczka do Chin. Jest tylko jeden mały szkopuł. Nikt nie zamierza powiedzieć babci o tym, że jest chora, a wszyscy spotykają się w Chinach pod innym pozorem.
Na początku tego filmu pojawia się plansza z informacją, że ta historia jest oparta na prawdziwym kłamstwie. I w ten subtelny sposób reżyserka tego filmu stara się nam powiedzieć, że to jest historia jej życia. I jak tak trochę zaczęłam się wgłębiać w powstawanie tego filmu, to zdałam sobie sprawę, jak niesamowicie ekshibicjonistyczna jest to historia. Ponieważ Lulu Wang nie poprzestaje na tej takiej powierzchni doświadczenia tego i przeniesienia tego na film. Idzie znacznie dalej, ponieważ Lulu Wang z całą ekipą filmową przyjeżdża do Changchun, czyli do miasta, w którym ona się wychowywała jako dziewczynka, miasta też jej babci. I nie poprzestaje też tylko na tym, ale jesteśmy na ulicy, na której naprawdę mieszka jej babcia. Jesteśmy w miejscu, gdzie naprawdę odbył się bankiet, w którym uczestniczymy podczas tego filmu. Przejeżdżamy przez miejsca, które też są ważne dla naszej reżyserki. Co więcej, w tym filmie siostrę babci gra prawdziwa siostra babci reżyserki. To jest jej ciocia w roli cioci. Jest taka jedna zresztą z najlepszych scen, kiedy pojawiamy się na cmentarzu chińskim i jak się okazuje, było to kręcone na grobie dziadka naszej reżyserki. Także ta historia jest tak intymna, jak się tylko da. Jest tak osobista, jak się tylko da. I może zresztą to jest ten klucz do tego, że ta historia faktycznie rezonuje w widzach, ponieważ wydaje nam się faktycznie bardzo autentyczna, szczera i mamy takie poczucie, że porusza tematy, które aktualnie są faktycznie ważne i z którymi mierzy się wiele osób, ponieważ ten film dotyka przede wszystkim Tego poczucia przynależności do jakiejś narodowości, do jakiejś społeczności. I właśnie w czasach, kiedy nasza rodzina często się rozjeżdża po różnych krańcach świata, a później na przykład wraca na święta, no nagle pojawia się ten konflikt, tego niedopasowania, tej różnicy doświadczeń, różnicy myślenia. Także z jednej strony jest to bardzo osobista historia pewnej Chinki, ale tak naprawdę jest to historia nas wszystkich, nas żyjących w czasach globalizacji, którzy żyjemy jedną nogą u siebie, ale drugą nogą w zupełnie innym miejscu.
Przez te zabiegi, w których Lulu Wang decyduje się otworzyć przed nami swoje życie osobiste, mamy do czynienia z takim bardzo wyjątkowym rodzajem kina, gdzie kino zaczyna kopiować czy też przetwarzać się w to życie, w którym naprawdę żyjemy, a jednocześnie nie mamy tutaj do czynienia z dokumentem. Ostatni raz bardzo podobny film pod względem takiej metody twórczej to był film Jak pies z kotem, gdzie też byliśmy w mieszkaniu reżysera, gdzie pomniejsze role odgrywają chociażby koledzy Janusza Kondratiuka.
Mhm.
I to bardzo osobiste wyznanie w tego rodzaju filmach jak Pies z kotem czy Kłamstewko sprawiają, że mamy do czynienia z bardzo autentycznym przeżyciem i nawet bez tej wiedzy, tak jak wspomniałaś, bo zazwyczaj dowiadujemy się o takich rzeczach po seansie, gdzieś czuć tą autentyczność płynącą z ekranu. I Kłamstewko rzeczywiście dotyka takich bardzo uniwersalnych doświadczeń, jak brak zakorzenienia we współczesnym świecie, jak mierzenie się ze śmiercią, to również było jak w Pies z kotem.
Tak, ale właśnie to jest bardzo ciekawe, że Janusz Kondratiuk przez ten film starał sobie poradzić sam z żałobą po bracie. A tutaj mamy taką sytuację, że reżyserka przez ten film stara sobie poradzić z żałobą po babci, która jeszcze żyje. Jakby dosłownie ta potrzeba pożegnania się, porozumienia takiego szczerego z osobą umierającą, no musiała znaleźć, chcąc nie chcąc, ujście w filmie, przez to, że kultura chińska no, nie pozwala na tego typu rozmowy.
No właśnie, bo warto zaznaczyć, że w kulturze chińskiej bardzo często robi się tak, jak jest robione w przypadku kłamstewka, że osobę starszą, która jest śmiertelnie chora, nie informuje się o jej chorobie, żeby spokojnie mogła sobie odchodzić.
Ale jakby za tym jest cała filozofia, ponieważ nie to, że to jest jakieś takie okrutne działanie, czy takie nieliczenie się z tą osobą, wręcz przeciwnie. Jest taki szacunek wokół tej starszej osoby, że jest wypracowana taka świadomość, że zabija nas tak naprawdę sam strach przed śmiercią. Więc jeżeli nie będziemy wiedzieć o naszej chorobie, duża szansa, że będziemy właśnie żyć dłużej, ponieważ nie będziemy przygnieceni tym strachem. I jak pięknie mówi ten film w pewnym momencie, że Całej rodziny obowiązkiem jest nieść ten ciężar świadomości śmierci za tą właśnie chorą osobę.
Tak, z tym, że z drugiej strony właśnie trudniej jest się żegnać z tą osobą nam, ale no właśnie od tego takiego podejścia bardzo intymnego, bardzo osobistego jednostki, którą jest Lulu Wang, a w tym przypadku filmu nasza bohaterka Billy, przechodzimy do dużo bardziej ogólnych i uniwersalnych wniosków.
No tak.
Tutaj mamy trochę takie starcie wschodu z zachodem. Zachód, który traktuje życie bardzo indywidualnie. Każdy jest jednostką, każdy jest panem swojego życia i coś takiego jak w Chinach, czyli niepowiedzenie jednostce o tym, że jest śmiertelnie chora, jest wykroczeniem nie tylko przeciwko obyczajom, ale wręcz wykroczeniem prawnym.
Jednostką. Mhm.
A tutaj jest pokazanie, że siła tkwi w jedności grupy. To grupa ma wziąć na siebie obowiązek za problemy jednostki. I podobna rzeczywistość takiej jedności, monolityczności grupy jest też pokazana w amerykańskiej fabryce, czyli nominowanym do Oscara dokumencie, z tym, że tam ta jedność grupy raczej jest przedstawiona negatywnie. Za to tutaj jest właśnie ta druga strona medalu, bo trochę też trzeba zwrócić uwagę na to, że w każdej kulturze ten pierwiastek, z którym mamy do czynienia, czyli na przykład właśnie indywidualizm bądź grupowość, ma swoje plusy i minusy.
Mhm. Tak, no właśnie o to chodzi, że w amerykańskiej fabryce to była jednoznacznie narracja amerykańska, tak właśnie tego kultu jednostki.
Tak.
No i teraz nagle chińska firma przejmuje amerykańską fabrykę, no i teraz jest ten prawdziwy konflikt kulturowy w podejściu do pracy. Ale właśnie oglądając ten dokument, my jako cywilizacja Zachodu przeżywamy taki szok, no bo mimo wszystko ten dokument aż tak bardzo no, nie stara się przybliżyć filozofii myślenia, jaka wychodzi za tym chińskim punktem widzenia. Ale w przypadku Kłamstewka mamy do czynienia z Amerykanką chińskiego pochodzenia, więc oczywistym jest, że taka osoba chce pogodzić te dwie kultury i z jednej strony wychodzi bardziej z tej perspektywy amerykańskiej, ale no czuje wielką czułość do swojej pierwotnej kultury i również chce ją starać się zaakceptować i zrozumieć lepiej. I dzięki temu podejściu właśnie my, <laughs> zachodnia cywilizacja, też może bardziej odkryć tą chińską kulturę, bardziej ją zrozumieć właśnie z jakiej filozofii ona wychodzi.
Tutaj bardzo ładnie w Kłamstewku jest pokazane, że ta indywidualizacja zachodniej kultury prowadzi też do separacji jednostki od innych ludzi, że to, że jestem panem swojego życia, zaczyna sprawiać, że jestem równocześnie samotny. A w Kłamstewku zostaje pokazane, że w tej kulturze chińskiej mamy do czynienia z taką jednością rodziny, że ta rodzina tworzy taką wyjątkową ochronną tarczę. I nic dziwnego, że z czasem Billy, która czuła się jednak w jakiś sposób odseparowana w Ameryce od innych i nawet no nie czuła tej jedności rodziny, bo ona była jakby za małą jednostką, to tutaj zaczyna być zauroczona tym, jak to wszystko wygląda. A zarazem coś, co jest wielkim plusem Kłamstewka, To, że udaje się tą rodzinę, którą obserwujemy, pokazać bez patologii z jednej strony, ale też bez przesłodzenia, ponieważ w tej rodzinie istnieją jakieś problemy i to bardzo dobrze udaje się pokazać, ale bez przegięcia w żadną stronę.
Że tak, ten film jest taki bardzo zrównoważony, ponieważ no, pokazuje plusy i minusy każdej z tych kultur, no bo z drugiej strony ta jedność rodziny jest przytłaczająca dla jednostki, a z drugiej strony ta jednostkowość życia powoduje, że tęsknimy za tą jednością rodziny.
Mhm.
No i tak trochę na tym się skonfliktowaniu głównej bohaterki opiera ten film. Ale też to, co mówisz o bohaterach tego filmu, to mi się szalenie podobało w tym filmie, że miałam takie poczucie, że pomimo iż naszą główną bohaterką jest Billy, to każda postać w tym filmie bez wyjątku ma swoją podmiotowość, ma swoją historię do opowiedzenia. Na przykład dla mnie bardzo ciekawa była matka Billy, która była Chinką, która jako dojrzała kobieta wyjechała do Ameryki i absolutnie się zakochała w tamtej kulturze. Absolutnie widać w niej, że preferuje już tą swoją nową tożsamość amerykańską i wyraża to właśnie w potępianiu Chin, w zachwycaniu się Ameryką, w preferowaniu mówienia po amerykańsku. No i u niej widać, że właśnie nie ma tego konfliktu, że ona już zaakceptowała swoją nową tożsamość i jest zadowolona tam, gdzie jest. Dlatego w pewnym sensie nie może się tak bardzo dogadać ze swoją córką.
Ale też to, co jest ciekawe, że im młodsze pokolenie, tym trudniej radzi sobie z tą rzeczywistością chińską, że no skoro babcia jest chora, to nie należy okazywać smutku, należy jednak <laughs> okazywać tylko radość i najlepiej radzi sobie z tym siostra babci.
Mhm. Tak.
Idealnie. Później synowie, no z racji tej bliskości radzą sobie tak średnio, a najmłodsze pokolenie radzi sobie z tym bardzo źle. Kompletnie nie umie schować tych uczuć, co pokazuje, że gdzieś taka globalizacja i indywidualizacja jednak dociera we wszystkie rejony świata.
Mhm. Tak, ale Lulu Wang nawet o tym mówiła, że miała pierwsze jakieś pokazy w Chinach i najbardziej ta historia właśnie rezonowała w młodych Chińczykach, że o ile to starsze pokolenie nie do końca rozumiało, o co w ogóle cały ten dramat, czemu Billy nie może się pogodzić z tym, że jej babcia jest chora i nie można jej o tym powiedzieć. Przecież to jest naturalne. Więc o ile temu średniemu, starszemu pokoleniu ciężko było załapać w ogóle, o co chodzi w całej tej dynamice filmowej, to to młode pokolenie jak najbardziej było w stanie się utożsamiać z Billy i rozumieć jej konflikt wewnętrzny, właśnie dlatego, że już jest trochę bardziej tymi dziećmi globalizacji i jednak tego mocnego wpływu Zachodu, no bo jednak ten Zachód bardziej pożera świat niż Wschód.
I Chiny też się w pewien sposób bardziej na ten zachód otworzyły, choć nie w pełni.
W ogóle mnie bardzo zastanawia forma filmowa tego filmu, ponieważ nie wiem, czy zauważyłeś, ale te zdjęcia są Szalenie statyczne. Ta kamera, no mam wrażenie, że się nawet na milimetr w żadnym momencie nie porusza, poza taką jedną najbardziej chyba spektakularną sceną z całego filmu. Ale poza tym absolutny stoicyzm, co w pewnym sensie kłóci się z no, jednak dużym rozedrganiem naszej głównej bohaterki i jej skonfliktowaniem. Oczywiście jest to oddane w taki sposób, że nasza postać często nie jest w centrum kadru, często jest właśnie po bokach. I no to też jest taki klasyczny sposób, żeby pokazać nam, że coś jest nie tak, że coś naszą bohaterkę trapi i nie czuje się wystarczająco, powiedzmy, godna tego, żeby być w centrum naszej uwagi. Ale zastanawiam się, czy ten wybór artystyczny reżyserki trochę nie odzwierciedla tego, czym dla niej jest film, czym dla niej jest ta kamera, że to możliwe jest jedyna właśnie ta pewna, statyczna rzecz w jej życiu. I może też trochę o to chodzi, że tutaj czuje się skonfliktowana, czy jest bardziej Chinką, czy Amerykanką, tutaj czuje się zrozpaczona, że jej babcia powoli odchodzi, ale dzięki tej stabilnej kamerze ona również czuje się silniejsza i bardziej stabilna.
Bardzo ciekawa interpretacja tego zabiegu formalnego, ale mam wrażenie, że żeby to naprawdę zobaczyć, żeby to naprawdę oddziaływało na widza, to trzeba byłoby jakichś dodatkowych trików, które ujawniałyby silniej tą statyczność kamery, albo być może potrzeba byłoby jeszcze większej autobiograficzności i autotematyczności tego filmu, żeby ta kamera rzeczywiście stała się dodatkowym bohaterem, który jakoś nas stabilizuje w tej rzeczywistości. Co oczywiście nie zmienia postaci rzeczy, że wyraźnie dla Lulu Wang robienie filmu było swego rodzaju czynnością autoterapeutyczną. Dla mnie ogromną siłą tego filmu jest obsada. Jest tutaj bardzo dużo aktorów i niektórzy mają niewielkie rólki, ale wszyscy sprawdzają się idealnie i tak jak powiedziałeś, że każdy z bohaterów ma swoją podmiotowość, tak też duża w tym rola świetnie wybranych i skastingowanych aktorów. Niedawno temu Parasite zdobył nagrodę dla najlepszej obsady filmowej zeszłego roku. Nie było nominowane Kłamstewko, a moim zdaniem Kłamstewko powinno być nominowane i spokojnie mogłoby stanąć w szranki z Parasite. Tutaj na pierwszy plan oczywiście wybijają się role Awkwafiny, która gra Billy, i Xiong Zhenyu, która gra babcię głównej bohaterki. Ja jestem oczarowany Xiong Zhenyu. Była tak niesamowita, że ja sobie pomyślałem, gdzie jest nominacja do Oscara dla niej, gdzie jest Oscar dla niej.
Nie było w zeszłym roku lepszej aktorki drugoplanowej z taką niesamowitą energią, ciepłem, z takim wachlarzem drobnych emocji oddanych za pomocą tej gry aktorskiej. No ja byłem zachwycony i miałem wrażenie, jakbym obcował z własną babcią.
To prawda, potwierdzam.
A Awkwafina niewiele jej ustępowała, także znowu tutaj jest pytanie, gdzie nominacja do Oscara dla Awkwafiny, ponieważ ona idealnie oddała to całe skonfliktowanie, o którym mówimy, to tożsamościowe, te kulturowe różnice pomiędzy wschodem a zachodem, kiedy ona tym bardziej sobie uświadamia, jaki jest ten wschód i czego jej w życiu brakuje, idealnie Awkwafina potrafi to oddać, a zarazem wprowadza do tego filmu, zresztą podobnie jak wiele innych aktorów, taki delikatny, uroczy, komediowy sznyt, dzięki czemu bardzo dobrze się ten film ogląda i dzięki temu też wnika ten film delikatnie do naszej duszy za pomocą uroczego żartu, a później ronimy łzy, co mi się kilkukrotnie podczas Kłamstewka zdarzyło.
Myślę, że ten film można nazwać mianem takiej smutnej komedii.
Ale jakże uroczej.
Owszem. I myślę, że z naszej strony to już będzie tyle. Oczywiście czekamy na Wasze komentarze a propos Kłamstewka. A jeżeli podobało Wam się to omówienie i lubicie to, co robimy, to nie zapomnijcie nas jakoś wesprzeć subskrypcją, lajkiem, komentarzem albo udostępnieniem naszych materiałów. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!